Siemanko, z tej strony BeeTrain. Witam Was w pierwszym odcinku z gry Farming Simulator 22 na moim kanale. A tak na początek może opowiem, co tu zrobiłem, bo zacząłem grać na najtrudniejszym poziomie trudności, na tym ostatnim. Pierwszy, nie chciałbym chyba mieć wszystkich maszyn już tak na początku. Grałem trochę w 17, więc mniej więcej wiem, z czym to się je. Drugi poziom zacząłem sobie tak offline, ale kupiłem wszystko, co chciałem. Jeszcze mi zostało chyba 700 tysięcy euro, także też mi się to nie podobało. I zacząłem właśnie na najtrudniejszym poziomie, gdzie mamy bodajże 1 000 000 euro do wykorzystania. Nie mamy żadnej działki, nie mam żadnych pól. I kupiłem sobie to od podstaw, tak? Kupiłem sobie gospodarstwo. To was oprowadzę trochę. <clears throat> Tutaj mamy kruszarkę do kamieni bodajże. Nie jest to jakiś duży zarobek na tym, ale jak macie włączoną opcję kamieni, ja aktualnie właśnie mam wyłączone to. Trochę mnie to denerwowało. Kamienie w polu tak wyłączone. Niszczenie plonów też wyłączyłem. I chwasty. Wapno mam zostawione, orkę również. Ustawienia mam sezonowe. I chyba jest bodajże jeden dzień, to jest jeden miesiąc. Więc w tym odcinku zajmiemy się sadzeniem rzepaku, obsiewem. O, pokażę wam jeszcze tu pola. Kupiłem sobie pole 40. No jeszcze też są kamienie, nie wiem, czy będę je zbierał, czy nie. Ale tak, tu była wcześniej pszenica, zebrałem ją. Jest tam w silosie, czeka na sprzedaż. Może będzie lepsza cena jakaś. Zostało rzucone wapno. Przydałoby się trochę nawieść to i zaorać jeszcze raz. Albo już od razu puścić sianie. Mam też pole 38. I tutaj już właśnie offline zacząłem sobie sadzić rzepak. Też jest właśnie przeorane, nawiezione trochę i też jest powapnowane. A tam przeskoczę, o, tu mam pole 39. Tu był wcześniej rzepak, został zebrany, tam w przyczepie czeka, może jeszcze zdążymy zajechać w tym odcinku, sprzedać. I też właśnie ustawiłem pracownika, żeby to zaorał. <clears throat> Potem obsypiemy wapnem, damy <clears throat> sorki, damy oprysk i posiejemy chyba też rzepak, jak zdążymy dzisiaj. A jeżeli nie zdążymy, no to jutro, czyli w następnym miesiącu obsiejemy albo jęczmieniem, albo pszenicą. I taki jest plan na dzisiaj. Dobra, ustawmy tego pracownika, żeby już coś robił. A w tym czasie my będziemy sobie tam obsiewać rzepakiem.
Aktualnie gram na klawiaturze, nie jest to dosyć wygodne. Mam zamiar kupić kierownicę bodajże Driving Force GT od Logitecha. Jakąś używkę taką znalazłem za 300 zł. Także myślę, czemu to nie działa tak jak powinno? Halo? Stop, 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 stop. Czy ten pług nie jest opuszczony, tak? Jest rozłożony, ale nie jest opuszczony. Opuszczamy pług. Ustawmy się tak, żeby on mógł się tu jakoś wyrobić, ten pracownik. No, coś takiego powinno wystarczyć. I dobra, ustawiamy, żeby on sobie... Co jest? Nie, coś się popsuło. Opuszczamy pług. Może trzeba obrócić? Nie można składać, gdy pług jest obrócony. Nie no, powinno być dobrze. Nie wiem, o co chodzi. Pierwszy raz taki błąd. <clears throat> Przepraszam. Opuszczamy pług. O! Teraz ustawiamy pracownika i niech sobie to na spokojnie ora. A pokażę wam jeszcze może, co mam na farmie. Na razie nic szczególnego. Combine, topliner z headerem. Troszkę pozdzierany, bo już dwie prace na polu były. Tu mam zgrabiarkę, czy tak to się nazywa? Może zbieraczkę do kamieni. Tutaj mamy przyczepę, bodajże 14 tysięcy litrów. Aktualnie mam 11. I tu mamy rzepak. Czy ja teraz wyskoczę? O, dobra. I tu mamy rozsiewacz do nawozu albo do wapna. Zależy, co załadujemy. Tam jeszcze jakieś dwa worki z wapnem mamy. Dobra, nieważne. Tak, to wskakujemy do naszego traktorka i lecimy z obsiewem. Mam zamiar później w tej serii jeszcze zrobić jakiś łańcuch dostaw. Może nie każdy o tym wie, jeszcze się zatrzymajmy. Jest coś takiego jak łańcuch produkcji, nie łańcuch dostaw, łańcuch produkcji. Czyli w trybie budowy Gdzie mamy budowę? Tutaj. W trybie budowy możemy sobie na przykład kupić produkcję. Jest biogazownia, piekarnia, cieśla, czyli jak ścinamy drzewo, <clears throat> żeby nie wieźć do skupu, to możemy sobie tutaj zawieźć i nam to będzie produkować, nie wiem, czy to są meble jakieś i chyba ścinki. Jest też mleczarnia, młyn zbożowy, przędzalnia, to już w późniejszych etapach będziemy mieli bawełnę, cukrownia, zakład krawiecki, fabryki. No, jest trochę tych rzeczy, zapewne z modyfikacji przyjdzie trochę więcej tych produkcji. Są też sady, winorośl, to nowość ogólnie w tym farmingu. Możemy sadzić <clears throat> albo winogrona, albo oliwki. Szklarnie też możemy. Tutaj macie mała szklarnia, możemy sadzić truskawki, potrzebujemy tylko wodę do tego. I w fabryce, na przykład w piekarni, z pomocą truskawek, nie wiem, czy trzeba wszystkie składniki dostarczyć, ale możemy mieć albo chleb, albo ciastka produkować. O, nie chcę tego stawiać. No i tak, będziemy mieli trochę więcej zbiorów, to się pomyśli nad jakimiś właśnie fabrykami. Aktualnie, jak widzicie, no nie mam dużo gotówki, mam te 60 tysięcy euro. Jeszcze pracownik zżera po drodze. Ale myślę, że posadzimy te rzepaki na dwóch polach, sprzedamy i myślę, że będzie git. Tu też nam pół pola zostało do obsiania. No wiadomo, że to monotonne jest, takie początki. Mamy mało maszyn, nie możemy sobie wszystkiego na raz ustawić. No, musimy się <clears throat> zadowolić tym, czym mamy. W przyszłości też myślę właśnie kupić jeszcze to pole, co jest obok nas, 41. Jest też blisko farmy, myślę, że by było spoko. A jeszcze ten kawałek sobie tu zasiejemy. Może ktoś z Was gra na kierownicy, to powie, jak się gra. Czy jest dużo lepiej niż na klawiaturze, albo może na padzie jest najlepiej. Nie wiem. Mam pada od Xboxa, ale wydaje mi się, że na klawiaturze jest trochę lepiej.
Ale jak ktoś ma klawiaturę, to podzielcie się w komentarzach, czy jest lepiej na klawiaturze. Na kierownicy, sorry. Na kierownicy może jest lepiej. Też mam zamiar nagrywać Forza Horizon 5. Też już mam na Game Passie. Trochę tam kariery przeszedłem, można tak powiedzieć. Trochę samochodów mam. Ale myślę, że na kierownicy będzie dużo lepiej się jeździć, dużo wygodniej. Także może w przyszłym tygodniu, może za 2 tygodnie będę miał kierownicę, to sobie pogramy na kierownicy. Możecie też w komentarzach się podzielić swoimi przemyśleniami, jak wam się podoba ta nowa seria, w sensie nowy farming. No jest trochę nowości. Jest też dużo rzeczy starszych poprawionych. Oj, jak zrobiłem. Może z tej kamery coś nagramy, tylko zobaczmy, czy jest wszystko włączone tak jak powinno. Nie jest, oczywiście, że nie jest. Opuśćmy to jeszcze raz. Włączmy brony. I zmieńmy sobie kamerę od środka. O tak, troszkę ciszej będzie. No fajnie ten fotel się tu rusza. Czy te ekraniki coś nam dają? Nie, chyba to jest zwykła tekstura. Nie, nic nie dają. A w następnym odcinku może sobie postawimy jakieś szklarnie, żeby zbierać właśnie truskawki czy jakieś inne owoce. Ale zobaczymy, jak nam pójdzie ze sprzedażą tego rzepaku. O, ustawmy może na tempomat przy następnym odrządku i zobaczymy, jakie są ceny aktualnie tego rzepaku. Okej. Rzepak. 1100, 1200 najbliżej. Marison, gdzie to jest? Najlepiej sprzedawać w październiku. A, zjeżdżamy z pola. Najlepiej sprzedawać w grudniu. Może wstrzymamy się jeszcze chwilę? Tak, myślę, że się wstrzymamy. Zobaczymy pszenicę może. Ja też mam trochę pszenicy. Zobaczymy, jak to się sprzedaje. Mamy aktualnie sierpień. O, widzę, że jutro nic za bardzo nie porobimy, bo będzie padał deszcz. Może chociaż te kamienie pozbieramy z tamtego pola. Ale to już myślę, że to będzie w przyszłym odcinku.
Zapomniałem włączyć stopera. Nie wiem, ile już minut minęło tego odcinka, ale tak myślę 20-30 minut będzie optymalne jak na pierwszy raz. I jakby ktoś dotrwał do tego momentu, chciało wam się to oglądać, to napiszcie w komentarzu biały śnieg. Wtedy będę wiedział, że oglądacie trochę i może wam się to spodobało. Tylko ogólnie powiem wam, że ciężko jest nagrywać pierwszy odcinek bez widowni, bo czy my tu siejemy w ogóle? Tak, siejemy. Ciężko jest nagrywać pierwsze odcinki z tego powodu, że na przykład w drugim, w trzecim, w czwartym, jak będą jakieś komentarze, to mogę się odnieść do tego, pogadać o czymś, jakieś tematy, może coś w komentarzach będzie ciekawego. A tak, no jest ciężko, jest ciężko, ale myślę, że będzie dobrze. Tam już widzimy, pracownik kończy drugie pole, może zatrzymajmy się, żeby sobie nawrócił. Zaraz przyblokujemy go. I myślę, że jak skończy, to ustawimy mu, żeby bronował. Nie bronował, obsiewał z obsiewą nawozem. Albo wapnem, o ile to będzie wymagać. Sprawdźmy sobie od razu to. Czy wymagane jest wapno? Nie trzeba wapna, czyli od razu możemy nawóz rozsypać. Dobrze. Chyba w tym pierwszym odcinku nie zdążymy już zasiać drugiego pola, ale to co odwlecze, to nie uciecze. Może akurat pszenicę tam posadzimy, będzie się lepiej opłacało. Może z tą piekarnią spróbujemy. Z tego co widziałem <clears throat> kosztuje 500 tysięcy albo 50 tysięcy piekarnia. Też możemy kupić jedną z piekarni na mieście, ale nie wiem, czy w tym mieście akurat jest. Wiem, że na tej pierwszej mapce nowej to była piekarnia na mieście, można było tam sobie kupić, tam dowozić materiały.
No zobaczymy, może mamy kawałek farmy, może akurat tutaj się uda postawić jakąś piekarnię. I będziemy tworzyć chleb. Czyli mięsić ciasto, robić chleb. Wiecie, o co chodzi. Tu myślę, że jeszcze nam zostało z 6-7 rządków, żeby to zasadzić. Trochę krzywo to wyszło, bo zapatrzyłem się wtedy na te ceny. Ale to nic. Nic nie szkodzi. Chyba poślę sobie to. Włączmy mapę. Zobaczmy, gdzie jest najbliższy skup jakiś. Młyn zbożowy, piekarnia. Czyli jest piekarnia, tu jest nasza farma. Tu jest stacja wapniowania, wynajmij pociąg, silos. Dobra, wyjeżdżamy za pole zaraz. Także może jeszcze do skupu ten rzepak zawieziemy. Nie będziemy go trzymać, bo kasa nam się przyda. No pewnie sobie ten rzepak sprzedamy może. Plan rozbudowy jak najbardziej farmy będzie nas czekał. Z pszenicy też możemy zbierać siano, które możemy, nie siano, tylko słomę, którą możemy później przerobić na kiszonkę albo do biogazowni sprzedać. I więc też nad tym pomyślimy, tylko jeszcze bym musiał kupić przyczepę samozbierającą, ale to też na ten moment inne wydatki trochę się szykują. Może jeszcze jakiś trzeci traktorek mały bym kupił. No to też potrzebujemy chyba ze 100 tysięcy euro. Także trochę musimy popracować tymi maszynami, <clears throat> zarobić kasy i wtedy możemy się bawić dalej. No, widzimy ostatni rządek już. Tak. <clears throat> Tamten pracownik już skończył. Prawie. Więc będziemy mogli mu dać wapnowanie za chwilę. A tu też nam zostało jakieś 3-4 rządki. Widzimy, noc się robi. Dziś pewnie w nocy skończymy. Myślę, że na pierwszy taki odcinek na przetarcie myślę, że będzie spoko.
I tak kupiłem 7 worków nasion. Myślałem, że mi to chociaż pół zejdzie na tym jedno pole. Ale jak widać mamy 87%, pole prawie skończone. Także jest dobrze, może na 3 pola nam to wystarczy. I strasznie szybko wapno ucieka. Dwa pola kupiłem 14 tysięcy litrów, czyli też 7 worków chyba. Bo tam jest po 2000 litrów w Big Bagu. No i to nam wystarczyło na dwa pola i chyba dwa worki nam zostały jeszcze. Także nie wiem, czy na to pole też wystarczy, na pole numer 39. Ale bądźmy dobrej myśli. Jak nie, to będę musiał jechać z powrotem z tym rozrzutnikiem nawozu. Jechać do sklepu, a tego bym nie chciał. Nie mam jeszcze przyczep jakichś, żeby mógł przywozić sobie palety prosto na farmę gdzieś odstawiać. Ale wszystko z czasem się zrobi. Początki bywają trudne. W sumie dobry tytuł będzie, nie? Od zera do farmera albo coś takiego. No tu światło włączało się automatycznie, czy trzeba przyciskiem jakimś włączyć? Nie wiem, zobaczymy zaraz. Myślę, że o 20, może 21 włącza się automatycznie te światła. I ten pracownik, co on jakiś ułomny jest? Raz jedzie, raz nie jedzie. O, mamy noc. Ale światła nam się nie włączyły. No nic. Jeszcze nie jest aż tak ciemno, żeby nic nie było widać. Mam nadzieję, że na wideo to będzie widać. Bo ja tutaj widzę bardzo dobrze. Dobra. Ostatni rządek, myślę, i będzie posadzone. I myślę, że na tym zakończymy nasz odcinek dzisiaj. A w kolejnym odcinku będziemy sadzić albo na drugim polu, albo sadzenie dam pracownikowi, a my będziemy... Nie, oranie dam na drugiego pracownika. Na tamto pole numer 40, tamto białe, które jest. A tutaj damy nawożenie sobie zrobimy może.
A, jeszcze raz będę musiał przejechać ten odcinek. Jednak źle to wykalkulowałem. Chociaż gdybyśmy równo pojechali, to myślę, że byśmy się wyrobili. Ale nie udało się. Trochę po skosie, ale jak widzicie, to te rządki są... Aj, chyba nie widzicie. No te rządki są równe. Mimo że krzywo jedziemy. Chyba tamtemu pracownikowi jeszcze pomożemy, co? Bo sobie coś poradzić nie może z tym oraniem. Jeszcze ten kawałeczek zbierzemy, żeby to ładnie wyglądało. No już praktycznie nic nie widać. Spróbujmy może jakoś... Nie, no nie da się tak z... Nie wiem, w którym się włącza światło. Dobra, to już mamy wyrobione, możemy sobie podnieść. Zjedziemy sobie tu na bok. Przełączymy się na ten traktor. O, tamten traktor może światło nie ma. Dobra, wjedziemy sobie na to pole. Opuszczamy pług. Szybko ten odcinek przejedziemy. I chyba zakończymy odcinek tutaj. Tak mi się wydaje. Może jeszcze tamten kawałek też przejedziemy. Nie wiem dokładnie, ile minut już nagrywam. Myślę, że około 20. Myślę, że spoko się wyrobiliśmy. Jeszcze ten kawałek przejedziemy, bo brzydko wygląda. I jeden tamten jeszcze przy brzegu. I myślę, że będzie spoko jak na dzisiaj. No może radia jakieś posłuchamy. Akurat tak na zakończenie. Opuśćmy ten pług. I dobra, tamten kawałeczek przestawimy. To jeszcze sobie obrobimy ładnie. Posłuchajmy muzyczki.
O, lecimy dalej. Okej. Zjedźmy sobie tu na bok. O, tak na środku ładnie. Okej. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Jeżeli dotrwaliście do końca, zostawcie łapkę. Jeżeli wam się podobało, albo jeżeli się nie podobało, to łapkę w dół. Zostawcie jakiś komentarz. A może wyłączmy to radio. Zgaśmy silnik. Albo wysiądźmy. Ok. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Komentarz. Jeżeli wam się podobało, to zasubskrybujcie. Będzie więcej odcinków. Możecie pisać, co byście chcieli zobaczyć w następnym odcinku może. Albo jakieś sugestie, porady. Bo to robię dla was w sumie, tak? Żeby ktoś to oglądał. Żeby się fajnie oglądało, też mam frajdę z tego. Samemu to jest trochę nudno, a tak jak się nagrywa, jest spoko. A więc to by było na tyle. Dzięki, przepraszam. Dzięki za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!